By nie pozwolili skorzystać w tej restauracji gruzińskiej i żebyście podeszli pod kościół, już tam się modlą.
Proszę zostawić tutaj przejście.
Modlitwa pod drzwiami salezjańskiego kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Wspomożenia Wiernych. Dziś w niedzielę, piątą niedzielę po świątkach, po zesłaniu Ducha Świętego, trzynastego lipca Anno Domini roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego, z tytułu naszego wyjścia po raz piąty z piątą pieszą pielgrzymką do miejsca objawień Matki Najświętszej w Gietrzwałdzie. Dwa razy w pierwszej i drugiej pielgrzymce wychodziliśmy spod tego kościoła, z domu, w którym zamieszkiwałem jako kapłan salezjanin, już było wyrzucony ze zgromadzenia, ale wciąż tu mieszkający, dopominający się o przywrócenie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do tego naszego salezjańskiego kościoła. Od dwóch lat, trzeci raz dzisiaj wychodzimy z miejsca, gdzie jest mi dane za łaską Bożą, dobrocią ludzi Pana ministranta Jakuba przebywać, składać Najświętszą Ofiarę. Baranowo, Plac Zmartwychwstania jeden. Modlitwa u drzwi tego kościoła By uprosić u Matki Najświętszej, nasze pielgrzymowanie było miłe Bogu. Za sprawą Matki Najświętszej nasza intencja zaniesiona. Intencja trwania przy wierze katolickiej. Jest jeden Bóg prawdziwy. Jest jedna prawdziwa wiara katolicka. Posoborowie nie jest prawdziwą wiarą. Nie jest prawdziwą wiarą katolicką. Jeżeli zwalcza Najświętszą Ofiarę Mszy Świętej w rycie rzymskim na sposób, jak to się od czasu krótko po soborze za sprawą wprowadzenia nowej mszy, zastąpienia ołtarza stołem dzieje. Umadlamy w pielgrzymowaniu przywrócenia Najświętszej Ofiary Mszy Świętej do tego kościoła i wszystkich kościołów. Wypowiem całą intencję o przywrócenie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do naszego salezjańskiego kościoła Wrońska dziewięć w Poznaniu, aby przez to przyczynić się, by na Najświętsza Ofiara Mszy Świętej w rycie rzymskim została przywrócona do każdego katolickiego kościoła, budowanego i konsekrowanego dla składania w nich Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim nieposoborowych uczt naszego miasta Poznania, Polski, Europy, świata, upraszając o każdy kościół, kaplicę, ołtarz. Jeden po jednym, jeden co do jednego, jeden każdy, wszystkie bez wyjątku. Intencja naszej pielgrzymki, czynienie przeproszenia, przebłagania Panu Bogu za to, że w tym kościele i tylu innych kościołach w miejsce Najświętszej Ofiary składa się posoborową ucztę. Zabluźni Bogu, zadeprawuje kapłana i wiernych, zaprowadzi do bezbożności zarówno kapłana, który ją sprawuje, jak i wiernych, którzy na to patrzą, mają w tym udział. Novus Ordo Missae, msza Pawła szóstego, która wyprodukowana i wprowadzona w strukturę Kościoła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku jako owoc, wykwit Soboru Watykańskiego drugiego, stanowi pas transmisyjny dla szerzenia fałszywej, obcej katolickiej wierze doktryny, która faktycznie jest herezją.
Nowa msza, która stanowi pas transmisyjny na czynieniu z katolików najpierw protestantów, potem apostatów. Nie przekazywania wiary w rodzinach, bo nie ma się co przekazać. Braku powołań, bo Pan Bóg nie pozwoli z siebie kpić i nie daje na zmarnowanie powołań kapłańskich dla odprawiania nowej mszy. Jako bluźnierstwa, bałwochwalstwa, adorowania człowieka w miejsce adoracji Boga. Intencja naszego pielgrzymowania, czynienie przebłagania za każdą nową mszę tu odprawianą. Ja w tym miałem swój udział. Przez szesnaście lat kapłaństwa i jeden rok odprawiania tutaj. Od sierpnia dwa tysiące piętnastego do grudnia dwa tysiące szesnastego. Kiedy zacząłem odprawiać mszę świętą w rycie rzymskim tylko i wyłącznie, przyczyniając się przywróceniu po czterdziestu ośmiu latach Najświętszej Ofiary Mszy Świętej do tego kościoła, będąc być może w Polsce jedynym wtedy kapłanem w statusie mającym tytuł do odprawiania tylko i wyłącznie Mszy Świętej w rycie rzymskim w posoborowej strukturze. Konsekwencje przyszły później, skutek ich widzisz dzisiaj, masz w tym udział. Przebłaganie za to, że moi bracia salezjanie nie chcą dopuścić przywrócenia Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do tego kościoła. Nie czynią tego, bo nie każe im tego ani generał, ani ten, o kim każą nam wierzyć, że to papież. Gdyby to im kazali czynić z posłuszeństwa, być może zechcą. Pytanie, czy z wiary. Czynimy przebłaganie za grzech laicyzmu, zlaicyzowania, zeświecczenia, o którym papież Pius jedenasty w Quas Primas o społecznym panowaniu Jezusa Chrystusa z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku pisał, że to zaraza grożąca Kościołowi, kapłanom, światu. Zlaicyzowanie, zeświecczenie kapłanów i wiernych.
Przed tymi zamkniętymi drzwiami kościoła błagamy Pana Boga za sprawą Matki Najświętszej, żeby nasza modlitwa pokutna jako pielgrzymowanie była miła Bogu, przyjęta, my żebyśmy jej dochowali wierności, idąc do końca. Upraszając zmiany tego stanu, a gdyby Boża Opatrzność chciała inaczej świat prowadzić, byśmy my się ostali, byśmy nie byli według słów ewangelicznych wróciła świnia do tego, co zwymiotowała, byśmy nie wrócili do posoborowia, nie ulegli protestantyzacji, apostazji, nie zatracili dusz swoich na wieki do piekła. Konkretnie w tym miejscu upraszam o modlitwę za księdza, pewnie dalej jest, dyrektora Arkadiusza Szymczaka, kapłanów, którzy przy nim są, pewnie będzie dalej ksiądz Jerzy Glabas, kapłani, którzy tu byli, Jacek Bielski, Dawid Nowak, Jacek Szybkowski, pan, którego tu przedstawiali jako stróża, jako, po, jako, jako wolontariusza, jako pracownika, pan Huczko Zbigniew, studenci, którzy tu mieszkali. Wszyscy oni okazywali wobec mszy świętej w rycie rzymskim mnie jako kapłana, który przy niej stał, wam jako wiernych, największą pogardę. Mają na swoim koncie grzechy profanacji Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, polewanie wodą Pana Jezusa niosącego, którego kapłan niósł w monstrancji, nasyłanie policji na kapłana, na wiernych. Wreszcie rękoczyny dokonywane przez pana Huczko, przez księdza Bielskiego, pobicia do krwi, profanację miejsca kaplicy, bezbożność, wprost satanizm, nienawiść, mściwość w sercach tych ludzi, kapłanów chronionych, krytych przez władze zakonne, salezjańskie i miejscowego ordynariusza było Gądeckiego i jego przybocznych. Wszystko to nam mówiło, to nie może być Kościół Chrystusowy. A jeżeli jest, to Chrystus tego nie chce. Tak Chrystus nie chce.
Upraszamy o zmianę serc tych kapłanów, o wiarę dla nich, którą wierzył ksiądz Bosko, nasz założyciel, święty Jan Bosko, kultu, który składał Najświętsze ofiary Mszy Świętej, życia po katolicku. Modlę się w tym miejscu na tę intencję. Krótko, prosto, z wiarą. Jak ksiądz Bosko polecał salezjanom, młodym ludziom, zwłaszcza wobec dzieci i młodzieży. Ojcze nasz, zdrowaś Mario, chwała Ojcu. I ruszamy w drogę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Na intencje tych, którzy w tym miejscu muszą zakończyć swoje, swoje pielgrzymowanie, by ich intencja, droga, by miłe Panu Bogu za sprawą Matki Najświętszej przyjęte, by, by otrzymali łaskę, dar pielgrzymowania, daj Boże w przyszłym czasie, a łaski, które upraszali, otrzymali. Za udających się w drogę i nas pielgrzymujących o zachowanie od złej przygody, zakusów diabelskich, pieku zaprzedanych ludzi. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Za tych, co dziś pomarli, requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescat in pace.
Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescat in pace.
Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescat in pace.
Amen.
Za tych, co pomrą dzisiejszej nocy. Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Błogosławieństwo dla pielgrzymów i tych, którzy, którym trzeba wracać do domu.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, ją przynosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Nie rzucim Chryste świątyń Twych,
Nie damy pogrzeć wiary, próżne zakusy duchów złych i próżne ich zamiary.
Bronić będziemy Twoich dróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Ze wszystkich świątyń, chat i pól popłynie hymn wspaniały. Niech żyje Jezus Chrystus Król w koronie wiecznej chwały. Niech żyje Maria, Matka sług, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. I taki triumf, taki cud powieje z jasnej góry i z taką wiarą ruszy lud, synowie polskiej córy, że jak mgławica pierzchnie wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Na intencje tych, którzy przybywali do tego kościoła, potem kaplicy celi Wrońska dziewięć dwadzieścia trzy, gdzie odprawiałem mszę świętą po wyrzuceniu jej tu z kościoła, na mszę świętą w rycie rzymskim. Za tych, którzy uczestniczyli czy w pierwszej, czy w drugiej, czy w trzeciej, czy w czwartej pielgrzymce do Gietrzwałdu. Za żywych i za umarłych, za umarłych, za świętej pamięci Jerzego Zygarłowskiego, ojca pana Jakuba, za pana Stanisława Nowika, panią Marię Sęczykowską-Bojer, panią Annę Kaźmierską, panią Genowefę Broniarek. Na ich intencje, dla żywych o błogosławieństwo Boże, wierność świętej wierze i kultu, kultowi katolickiemu, dla umarłych, o radość życia w niebie, o skrócenie mąk czyśćca. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Pobłogosławiłem was? Tak. Ruszamy w drogę, kto wraca, niech wraca z Bogiem. My idziemy, bo ma się ku wieczorowi, możemy zdjęcie jeszcze jak można tu zrobić.